Trwa obywatelski tydzień. Do akcji jak co roku włączył się prezydent Leszna. Łukasz Borowiak we wtorek piętnastego września od rana pracował jako wolontariusz. Prezydencki wolontariat rozpoczął się o godzinie siódmej trzydzieści w spółdzielni socjalnej Kuba Bart. Później wizyta w noclegowni dla bezdomnych mężczyzn i uzupełnianie zapasów w lodówce dla głodnych. W Banku Żywności Łukasz Borowiak przygotowywał kanapki i paczki dla podopiecznych oraz wydawał je potrzebującym. Kolejne na trasie było Stowarzyszenie Wygraj Siebie, gdzie we wrzosowym zakątku Łukasz Borowiak sadził wrzosy. Stowarzyszenie od kilku lat prowadzi akcję Leszczyńskich Nasza Ulica. Wszystko po to, by miejsca, w których praktycznie nie ma zieleni, jednak się zazieleniły. Dlatego kilka lat temu ustawiono donice, w których co roku sadzone są między innymi właśnie wrzosy, nawiązujące do nazwy klubu seniora prowadzącego przez Stowarzyszenie Wygraj Siebie. Dzień prezydenta wolontariusza zakończył się o siedemnastej trzydzieści. W sumie Łukasz Borowiak miał okazję w praktyce poznać działalność jedenastu leszczyńskich organizacji pozarządowych. Prezydent nie pełnił obowiązków wolontariusza w ramach swojej codziennej pracy. Tego dnia oficjalnie przebywał na urlopie.